Każdy z was zapewne słyszał jakąś średniowieczną legendę. Jest ich wiele. A wszystkie łączy nieustraszony bohater. Czy to Roland, Sir Lancelot, czy Zbyszko z Bogdańca? Wszystkich ich cechował hart ducha oraz posłuszeństwo etosowi rycerskiemu. Lecz czy ktokolwiek z was słyszał o najodważniejszym z odważnych, najdzielniejszym z dzielnych, nieustraszonym i niepokonanym Ser Antusiu? Nie? To zapraszam na opowieść. Dawno, dawno temu, w czasach, gdy marzenia rzadziej stawały się rzeczywistością, wraz z babką żył Antuś. Babcia od małego karmiła Antka opowieściami o rycerzach, królewskich dworach i niesamowitościach, jakie czekały na niego poza wsią. Antuś pogrążony był w marzeniach o bohaterskich czynach i nigdy nie blednącej sławie, więc pewnego dnia wziął swój mieczyk, pożegnał babkę i ruszył w świat. Tak zaczęła się jego przygoda. Legenda głosi, że w zaleskich lasach żyje wieszczka, która potrafi podejrzeć przyszłość.
Wieszczko!
Czego?
Przyszedłem po wróżby.
Jak ci na imię?
Jestem Antuś.
Chcesz wróżbę?
No, no tak.
Kolejny rycerzyk. Wszyscy tylko wróżbę, wróżbę. Widzę twoją przyszłość. Ser Antoni, będziesz wielkim rycerzem. Twoja sława będzie ogromna. Idź do kowala z chaty. Powiedz mu, że cię przysłała wieszczka Gula. On ci na pewno pomoże.
No to w drogę. Witaj, Kowalu.
Witam.
Przysłała mnie wieszczka. Powiedziała, że możesz mi pomóc w zdobyciu mojego oręża.
Oręża, powiadasz? Tu jest twoja pika, hełm i tarcza.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Może się kiedyś jeszcze zobaczymy.
Do zobaczenia.
Po wizycie u kowala podróż Antka jakby straciła swój rozpęd. Przemierzał pustkowie i bezdroża, knieje i wiejskie ścieżynki, gdy niespodziewanie los się do niego uśmiechnął.
O nie! Czy to skrytobójca, który już nie raz czyha na moje życie? Podejdź tu, dzielny chłopcze. Ja, jako król tego państwa, chciałbym cię mianować na jego obrońcę. Uklęknij na prawe kolano. Powstań jako rycerz. Przekazuję ten miecz na twoje ręce.
Dziękuję.
Chciałbym cię też zaprosić na turniej najlepszych rycerzy naszego królestwa, na którym będzie możliwość wygrania ręki mojej córki. Przybądź na niego. Przyjąłem. Witam poddanych na turnieju o rękę mojej córki. Niech wygra najlepszy! Podejdź tu, młodzieńcze. Oto jest twoja przyszła małżonka.
Po tym, jak Antuś osiągnął wszystko, co tylko mógł, na swej rodzimej ziemi, postanowił wyruszyć w kolejną podróż, daleką i niebezpieczną. Przygodę, która miała mu przysporzyć wiecznej chwały. Antek skierował swoje kroki w miejsce, gdzie, jak głosiła plotka, miał się odbyć zjazd śmietanki rycerstwa z całej Europy. InterCamp. I tam też być może będziecie mieć szansę go spotkać i być świadkami jego dalszych poczynań.